Tytuł najwspanialszego kucyka w Ponyville.
Ja też zgłaszam wniosek. Proponuję, żeby pod definicją słowa wspaniały w słowniku było zdjęcie Rainbow Dash.
Sprzeciw! Myślę, że słowo wspaniały jest oklepane. Ona zasługuje na coś lepszego. Wnioskuję, żeby nazwać ją najbardziej zdumiewającym kucykiem.
Zdumiewającym? Więc tylko na to cię stać? Wnioskuję, żebyśmy nazwali ją najcudowniejsza.
Zachwycająca!
Niezwykła!
Genialna!
Olśniewająca! A może super ekstra odlotowa?
No tak, podoba mi się.
Kto popiera nazwanie Rainbow Dash najbardziej super, ultra, ekstra i coś tam dalej odlotowym kucykiem w Ponyville, niech powie tak!
Tak!
Mój mały kucyk, mój mały kucyk, mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czule znak. Mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, nasze przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń, razem dzięki nam. Kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Tajemnicza wybawicielka.
Ha, jaki przepiękny dzień! Nic nie relaksuje Pegaza tak bardzo, jak tarzanie się w chmurkach. Pomocy! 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 Widzę, że mój relaks musi poczekać. Jestem Rainbow Dash! Przybywam, by ci pomóc! Wow, co jest z tym tłumem? E, dziękuję wszystkim. To naprawdę nic takiego.
Dla mnie tak! Jesteś moją bohaterką! Rainbow Dash to naprawdę jest ktoś.
Ktoś wyjątkowy!
O, o nie! Coś złego dzieje się z dzieckiem! Nie wiwatuję na cześć waszej ulubionej Rainbow Dash!
Nie ma takich słów w słowniku, które opisałyby jej przewspaniałość.
Mnie kilka przychodzi do głowy.
Założę się, że skromność nie jest jednym z nich.
Nie, ale jednak jest niezwykła.
Nie obawiajcie się, gdy nieustraszona Rainbow Dash w pobliżu jest! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Nic nie słyszę! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash! Rainbow Dash!
Nazwijcie mnie Matołkiem, ale chyba Rainbow Dash woda sodowa uderzyła do głowy.
Możesz mieć rację, Matołku. A potem rzuciłam się do studni. Wiedziałam, że jest tam niebezpiecznie, ale mnie to nie ruszało. Ryzyko to moje drugie imię. Rainbow, ryzyko, Dash! Kiedy o tym myślę, to wiem, że zachowałam się super heroicznie. Heroicznie.
Nie tylko superheroicznie, ale też super arogancko.
Mhm.
Hej, Applejack! Chciałabyś przejść do historii jako moja przyjaciółka?
Przejść gdzie?
Ty robisz notatki? To Rainbow Dash osobiście mnie poprosiła, żebym napisał jej autobiografię.
Autobiografię zazwyczaj sławne kucyki piszą samodzielnie.
Może w rozumieniu przeciętnego kucyka, ale jestem zbyt zajęta bohaterstwem, żeby pisać, dlatego Spike będzie moim pisarzem duchem. Spike jest duchem! Nieważne. Spike zapisuje wszystko to, co mówię. Prawda, Spike? Prawda, Spike. Mam to! W ten sposób mam więcej czasu na dokonywanie bohaterskich czynów, których nikt nie jest w stanie dokonać. Tak, to wymaga siły, a także mądrości, a czasem drzemki i dobrego obiadu. Nie każdy kucyk może być bohaterem, ale ja jestem na to gotowa. Proszę bardzo. Kiedyś chciałabym być taka jak ty. To trudne, ale nie całkiem niemożliwe.
A, a, nie sądzisz, że powinnaś jej pomóc?
Tak, tak, zajmę się tym za dziesięć sekund. Jeszcze tylko kilka... Napięcie jest nie do zniesienia. Czy Rainbow Dash zdąży na czas?
Wielkie nieba! Ten kucyk pojawił się znikąd.
Nigdy w życiu nie widziałam czegoś takiego.
Tak jest! Ponyville ma nową bohaterkę. Tajemniczą klacz, która uratowała mieszkankę naszego miasta. Nazwijmy zamaskowaną bohaterkę tajemniczą wybawicielką.
Wybawicielka, tak? Niech ta wybawicielka lepiej nie wchodzi mi w drogę. Tu jest miejsce tylko dla jednego bohatera. I tym bohaterem jestem ja! O. O.
Ha, nie obawiajcie się, gdy Rainbow Dash tutaj jest!
Przepraszam, czy mogłabyś darować sobie tę gadkę i w końcu nas uratować?
Ach, dobra. Ale czepialski. O, o, o.
Dziękujemy ci bardzo.
Nie mogę uwierzyć. Wybawicielka jest silniejsza ode mnie? Cóż, bohaterstwo to nie tylko muskuły. I ktoś niedługo się o tym przekona. O? Nie bójcie się, gdy Rainbow Dash! O! Nie bójcie się! O! Nadchodzę! O, zaczekaj! O!
Tu!
Uważaj na...
O!
Uważaj na lecące!
O!
Z lewej!
O!
Z drugiej lewej!
O! Proszę bardzo, cały i zdrowy.
I co, wybawicielko? Czy może lepiej ślamazaro? Popracuj nad tempem, jeśli chcesz się zmierzyć z kimś tak szybkim jak błyskawica.
Przecież uratowała nas wszystkich. Zawdzięczamy jej życie.
O. Dobra. Jest silna, szybka i zawsze wie, co złego może się wydarzyć. A teraz kolej na mój ruch. Uff, jeśli tama pęknie, to miasto się zatopi. Ponyville potrzebuje bohatera. To łatwizna. Nadszedł czas, by znowu wrócić do gry. Jeśli znajdzie się ktoś, kto podrapie mnie po plecach, e, o, ja może zrobię to sama. O! Ty? A, pewnie chcesz, żebym ci po... Ty chyba żartujesz. A więc podsumujmy. Jest silna, jest zwinna i zna czary. Och, jak mogę z nią konkurować? Zaraz, zaraz. Mam jednak asa w rękawie. Tym asem są skrzydła! Ha! Zmierz się z tym, wybawicielko!
O, do jasnego kopytka.
Dziewczyny, musicie przyznać, ta wybawicielka potrafi być całkiem bohaterska.
Powiem wam, że jestem pod wrażeniem zaklęcia, którym naprawiła tamę. Nauczenie się czegoś takiego wymaga bardzo dużo czasu.
Mm.
Naprawdę dba o bezpieczeństwo wszystkich mieszkańców. Czy widziałyście jej kostium? Jest niesamowity. Moim zdaniem jest też bohaterką mody.
I do tego jest bardzo skromna. Chcę, by jej czyny przemawiały za nią. Godne podziwu.
Ale ja nie chcę jej podziwiać. Nie sądzę, że jest taka świetna.
Jest świetna.
Nie powiedziałam tego.
Chyba ktoś tutaj jest zazdrosny.
Kto, ja?
Rainbow Dash jest zazdrosna.
Nie pisz tego, Spike!
Poprawka. Rainbow Dash jest bardzo zazdrosna.
Dobrze, możecie się śmiać, ale to ja będę się śmiała, kiedy udowodnię, że jestem tak samo. Nie, jestem jeszcze lepsza niż wybawicielka! Ach, nic złego się tu nie dzieje. Niech to! Autobusy i wózki dziecięce zawsze spadają z tego wzgórza. Nigdy się nic nie dzieje, gdy tego potrzebujesz. Nigdzie nie ma śladu katastrofy ani nieszczęśliwego wypadku. Jak mam udowodnić swoją wartość, gdy wszystko jest bezpiecznie i normalnie? A, zostań na miejscu, babciu Smith! Przy mnie nie musisz udawać. Widzę, że grozi ci niebezpieczeństwo. Ale co jest? Próbujesz trzymać fason. Rozumiem, ale naprawdę już nie musisz. Ja cię przeprowadzę.
Właściwie to mogę zrobić to sama.
Nie martw się. Jesteś w niezwykle zręcznych kopytkach.
Ach. Przestań! Zostaw mnie! Odejdź! Daj mnie spokój!
Ach, ach. Proszę bardzo, cała i zdrowa. Bohaterska obywatelka zasługuje na trochę uznania. Nie sądzisz?
Mówiłam ci, że nie chcę przechodzić przez ulicę.
Pasia, Pasia.
O, ktoś tutaj ma kłopoty. Zaraz pomogę pani to odkręcić, ale dla bezpieczeństwa proszę, żebyście się odsunęły.
O rany.
Tadam!
Ech, dzięki.
Jak byś opisała to, co zrobiłam? Czy byłam niesamowita?
Czy ty trochę nie przesadzasz?
Proszę, odpowiedz na pytanie. Czy ja byłam niesamowita?
Tak, jesteś niesamowita i niesamowita.
O, patrz! Oto kolejny bohaterski czyn! Właśnie uratowałam trawę!
Przed czym?
Przed chwastami! Chwasty próbowały pożreć ten trawnik! Oszalała!
Zostawmy. Żenada.
O, kogo chcę oszukać? O, wszystkie kucyki mówią tylko wybawicielka to, wybawicielka tamto. No a co ze mną? Dlaczego wszyscy tak szybko o mnie zapomnieli? Czy ja się zmieniłam? To samo gibkie ciało, ta sama lśniąca grzywa i zachwycające kopytka. Nie, wciąż jestem świetna. Oni się mylą. Ale dlaczego wciąż jestem sama? Ja nie znoszę być sama.
Hej, Rainbow Dash!
Wiedziałam! Nie musisz mnie przepraszać, mała. Wszyscy popełniamy błędy.
Błędy? Jakie błędy?
Zaraz, zaraz. Po co przyszłaś?
Żeby cię do nas zaprosić. Przygotowujemy paradę na cześć największej bohaterki Ponyville, wybawicielki.
Nie! Nic z tego! Nie widzisz, Że chcę być teraz sama? Uwielbiam być sama!
E, no dobrze, do zobaczenia.
Ta, jasne. Ja mam jej podziękować? Dziękuję, wybawicielko, kimkolwiek jesteś za zrujno... Hej, mała! Zaczekaj!
Witam wszystkich mieszkańców na pierwszej, ale nie ostatniej paradzie na cześć naszej największej bohaterki, tajemniczej wybawicielki!
Tajemnicza wybawicielka? Więc co tam ukrywasz? Sprawdźmy, jak tajemnicza jesteś bez tej maski. Co się dzieje? Teraz cię mam! Dobra, panno tajemnicza! Zagadka! Rozwiązana! O! P -p -p Pinkie? Co ty? Twilight? Applejack? To byłyście wy?
Tak! Grałyśmy wybawicielkę w różnych odsłonach. Ja zatrzymałam autobus dzięki wirującemu kopytku i niepokonanej nóżce.
A mnie udało się przeczuć katastrofę na budowie.
Wybacz.
Nic nie szkodzi. A ja dzięki magii naprawiłam tamę.
U, u, a ja zrobiłam potem pokaz latania.
Ja uszyłam kostiumy. Przepiękne, trzeba to przyznać.
Nic tu nie rozumiem. Dlaczego? Nie chcecie, żebym była bohaterką?
Oczywiście, że bardzo tego chcemy.
Ale prawdziwy bohater się nie przechwala.
E, no chyba troszeczkę się przechwalałam. Troszeczkę? No dobra, bardzo.
Radość ze swoich osiągnięć jest naturalna, ale...
Rzucanie nią kucykom w twarz już nie.
Tak! Jedyną rzeczą, jaką można rzucać w twarz, jest tort czekoladowy.
Myślę, że wyczerpałyśmy już temat.
Chciałyśmy ci tylko powiedzieć, że świetnie jest być w czymś dobrym, ale zawsze trzeba zachować przy tym skromność.
A to brzmi nawet sensownie. Tak, to prawda. I myślę, że powinnam też zachować pokorę, jeśli przyćmi mnie ktoś inny, jak wybawicielka.
Chyba musimy napisać list do księżniczki Celestii.
Ja już się tym zająłem. Jako twój pisarz duch napisałem za ciebie ten list. To bardzo miło, Spike, ale sama chcę napisać mój list. O, daj spokój, ja już wszystko napisałem. Dobra, posłuchajmy.